Dobra.
Przyjmij zaproszenie.
No i dajesz. A poczekaj, sprawdź na tym niedźwiedziu, która czy będzie działało, to, to walka turowa. O, mogę teraz kuli ognia używać, okej, dobra. Teraz weź na tego Patryka.
No to patrz.
No i chuj.
Co się stało?
No i ja od razu automatycznie umieram. Puzo, boska in interwencja, śmierć.
No.
No, no ja nie mogę nic zrobić.
No i ciebie od razu zabija, a ja jeszcze z nim tam jakoś walczę, widzę.
No i chuj, o, o chuj tu chodzi.
No właśnie.
No dajesz go.
Co ja?
No? <laughs> No co masz zrobić?
Atakuj. Ojojoj, nie mogę atakować członków.
No musisz go, musisz go, musisz go zaznaczyć.
No zaznaczyłem, no ale <laughs> niby nie żyję, a, a nie mam mojego tego, tak jak, tak jak wcześniej.
A ty żyjesz czy nie w końcu?
No właśnie, niby nie żyję.
A u mnie, że masz sto procent życia.
Co? No nie mogę, what the fuck. U mnie, u mnie mam niby jeden procent życia.
A ja mam zero od razu. Automatycznie.
Krok w przód. No niczego nie mogę zrobić.
Ja też nie. No dobra, chuj.